Patronujemy i polecamy.
Książka Kubusiowe opowiastki przedstawia losy Kubusia, kilkuletniego chłopca, który wprowadza czytelnika w świat przygód i zabaw. Lektura jest dużych rozmiarów, tak więc dzieciaki znajdą w niej wiele ciekawych historii, dzięki którym mogą nauczyć się przydatnych rzeczy. Co najważniejsze, opowiadania w książce mają w sobie przekaz, nie są zwykłymi historiami, utożsamiają się z czytelnikiem, ukazując jego sposób myślenia, ale przede wszystkim mają w sobie element dydaktyczny. Każda historia ma jakiś cel względem osoby ją czytającej, nie tylko rozbawi, ale nauczy dziecko wiele życiowych informacji. Na rynku jest coraz mniej mądrych, ciekawych, a zarazem śmiesznych opowiadań dla dzieci. Uważam, że autor książki Sebastian Sarna włożył sporo wysiłku i pracy, aby swoją twórczością przekonać do siebie dzieciaków, ale i rodziców, bo to oni powinni również decydować o doborze literatury dla swoich pociech. Przechodząc do strony wizualnej lektury, nie można nic jej zarzucić. Jak już wspomniałam, jest dużego formatu, a jej grubej, miłej w dotyku okładki można tylko pozazdrościć. W środku jest więcej tekstu niż rysunków, co uważam za słuszne, gdyż dzieci powinny jak najwięcej używać fantazji podczas czytanych opowiadań, a nie skupiać się tylko i wyłącznie na ilustracjach. Mali czytelnicy, jeśli chcecie dowiedzieć się, dlaczego cztero i półletni Kubuś pewnego dnia bardzo, ale to bardzo się drapał oraz dlaczego, mówiąc prawdę na temat wyglądu pewnego dziecka, chłopiec zasmucił swoją mamę. Jeśli tak, to wyobraźcie sobie, że oprócz tych dwóch opowiadań są jeszcze inne, które na pewno zapamiętacie i będziecie chcieli czytać je jak najczęściej.